Dziś marginesy. Na marginesach rysunki i co te rysunki mogą oznaczać. Zacznijmy od wznoszących linii, wyglądających jak gałęzie drzewa, jak wzniesione ręce. Człowiek jest wtedy pozytywnie nastawiony, wie co robi, może współpracować, nie powinno być żadnego problemu. Dość wysokie ego, nie poddaje się, aktywny. Gorzej, gdy te linie idą do dołu, wyglądają jak opuszczone ramiona, jak gałęzie drzewa. Taki człowiek poddaje się, takiemu człowiekowi go dręczy, ma niski nastrój, znużenie może trochę melancholii. Tutaj trzeba wtedy zareagować, sprawdzić, co się dzieje. Takiemu człowiekowi warto podać rękę i go wysłuchać. Jeżeli zaczniemy rysować sobie jakieś eski, floreski, to jest takie dopasowanie. Tutaj widać, że człowiek jest otwarty, jest miły, ale za dużo nie chce sam zrobić. Może czeka na akceptację innych, a może raczej na to, że ktoś za niego się weźmie do pracy. Taki dyplomata trochę, ale miły, odpowiednio go zachęci. Natomiast widzimy coś takiego, no to już niestety jest problem. Problem z tym, że człowiek sam z sobą nie daje rady. Zapętlił się, nie widzi, gdzie jest początek, gdzie koniec, nie widzi możliwości pracy, nie wie, jak to wszystko powiązać ze sobą. I tutaj trzeba temu człowiekowi pomóc się rozplątać, czyli po prostu zobaczyć te najważniejsze elementy sprawy i pokazać, że nie wszystko jest tak zagmatwane, jak mu się wydaje. Jeśli teraz zobaczymy osobę, która zaczyna kątowo rysować, przeciwstawnie, to już jest ostre. To jest człowiek nastawiony negatywnie, ale przy okazji też może być nieprzyjemny w słowach. To jest osoba, która się miota, ale miota się z taką energią negatywną. Kątowe pisanie i kątowe rysunki to trudności. Trudności w adaptacji, trudności w dopasowywaniu się do innych ludzi, trudności w komunikacji. I tutaj trzeba spokoju do takiej osoby. Z taką osobą trzeba rozmawiać, słuchać i próbować na miękko wyjść, wybrnąć z sytuacji. Ktoś, kto będzie rysował tylko W lewo czy w prawo. To jest człowiek miotający się, ale w przeciwieństwie jest zagubiona i dlatego jest negatywnie nastawiona do wszystkich. Widzi, jak to wszystko poprowadzić. Pracuje normalnie. Tylko problem w tym, że ona odrywa te poszczególne elementy, nie widzi spójności i ma problem w ten sposób z poukładaniem, czyli syntetycznie, nie za bardzo, analitycznie jakoś jej to wychodzi. Wspomóc ją, poukładać, dojść do tego środka do porozumienia i zobaczyć razem z nią, że da się to wszystko sukcesywnie osiągnąć. Jeśli będzie to na zasadzie mozaiki, gdzie się niby nam wszystko układa fajnie, tylko zewnątrz jest czytelna, na zewnątrz wydaje jej się, że wszystko jest dobrze, natomiast wewnątrz ona nie zdaje sobie sprawy, że można to poukładać. Ona stawia sama sobie granice. Jak widzicie, wiele tych granic pomiędzy jest i myśli jej w tym momencie gdzieś się rozpraszają. Tutaj trzeba te granice odciągnąć, że tak powiem, czyli po prostu gdzieś je zgubić i zobaczyć, że te problemy wcale nie są takie straszne. Mogą być też kropki. I na przykład siedzę sobie i no i co to znaczy? No co to znaczy, że jestem w kropce? Ja tak naprawdę w tym słyszę, czuję, patrzę, ale nie wiem tak naprawdę, co z tym. Każda kropka to osobny, mały problem i ja sobie tak będę kropkował, dopóki nie wpadnę na pomysł, jak to wszystko razem ściągnąć, osiągnąć razem, jak to wszystko poukładać. Może w ten sposób trzeba pomóc, pokazać, że jednak da się to wszystko jakoś połączyć i wtedy osiągamy sukces. Dalsze linie, które spotykamy, to spirale. Spirale. Spirala może być rysowana na zewnątrz, spirala może być rysowana jako koło, ale spirala może być też rysowana do wewnątrz. Jeżeli widzimy spirale rysowane do wewnątrz, nie jest to komfortowe. Niestety problem zasadza się na tym, że najpierw jest wszystko w porządku, bo ja sobie rysuję bardzo fajne kółko, ale później okazuje się, że problem mnie ściąga do przodu, do dołu, do środka raczej. Ściąga mnie i nie pozwala wyjść z niego samego gdzieś na zewnątrz. Ciągle widzę ten problem i ciągle mnie te myśli ściągają do środka. Rysowanie na zewnątrz spirali mówi o tym, że człowiek wprawdzie z trudnością, ale próbuje się od tego problemu oderwać i udaje mu się to powoli, mimo tego, że widzi coś, co jest nieprzyjemne cały czas.
Warto jest wtedy takiej osobie, która do wewnątrz rysuje spirale, też pomóc i porozmawiać, pokazać, że może ten problem wcale nie jest taki straszny, że warto pozostać z dala od niego, z daleka niech on będzie, ale żeby nam nie zajmował myśli. Można też jeszcze widzieć, zobaczyć takie zygzaczki, ale nie zygzaki na zasadzie coś takiego, co już omawialiśmy. Niestety zygzakiem problematycznym jest coś takiego na przykład, co przypomina burzę, prawda? Taką trąbę powietrzną. Nieraz ludzie rysują jakieś owale, czyli coś, co mówi o nich, że skupiają się wewnątrz, nie chcą wyjść na zewnątrz i jeszcze potrafią to zamalowywać. Gorzej jeszcze, gdy na przykład jest to jakiś dymek słowny, tutaj ma być coś napisane, a okazuje się, że jest zamazane. To znaczy, że niestety coś ciężkiego siedzi w umyśle człowieka i trudno mu strasznie dużo i strasznie się szamocze, strasznie się telepie na boki. Taka osoba ma zajętą swoją uwagę i emocje zupełnie innymi sprawami niż to, co się naokoło dzieje. Tutaj trzeba też wysłuchać, pomóc, a może po prostu zaakceptować, żeby ta szamotanina jednak ustała. Widzimy nieraz kratki. Ktoś sobie poukładał. Układa sobie tak ładnie i układa równo, sobie rysuje. Trochę to przypomina tabelę, trochę to przypomina szachownicę. No to jeśli przypomina tabelę, to taka osoba jest poukładana. Naprawdę próbuje wszystko w życiu równo, sukcesywnie, z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień jakoś to poukładać. Ale jeśli taka osoba zaczyna zamazywać, to już wiecie, co się dzieje. Jeżeli zamazuje to w szachownicę, to znaczy, że w jej życiu cały czas tak miotają się wewnątrz te pozytywne i negatywne myśli, te takie problemy, które ciężko po prostu pojawiają się cały czas, cały czas, ale są też te dobre sytuacje, te pozytywne chwile, te miłe wspomnienia czy uczucia i taka osoba musi po prostu sobie to wszystko jakoś sama poukładać. Można ją tylko wspomóc na zasadzie takiej, że po prostu problemy nie są do końca samymi problemami, to my je tworzymy sami dla siebie. Ludzie z zewnątrz potrafią je inaczej okazać, pokazać i ocenić, więc może lepiej się konsultować. Pamiętajcie, że nie wyciągamy od ludzi informacji na zasadzie no powiedz, no co ci jest. Nie, tutaj raczej mówimy, że może też przeżywaliśmy coś takiego. Może zahaczmy słowem jednym, co się dzieje, może wysłuchajmy, może wcale nie słuchajmy, może po prostu razem posłuchajmy muzyki czy obejrzyjmy film, A temat sam się pojawi. Takim osobom nie jest tak bardzo trudno, bo one to życie układają sobie spokojnie, ale ilość tych ciemnych plam, że tak powiem, na ich życiorysie może być duża. Znaczy to wspomogenie jest ważne. I ostatnia rzecz w tym wejściu, ale bardzo ważna. Kochani, my rysujemy strzałki. Bardzo często rysujemy strzałki w różne strony, prawda? W te, w tamte, jeszcze w inne. Strzałki jako takie odrywają nas od rzeczywistości. Strzałki nie pozwalają się skupić na pewno. Tylko w zależności od tego, w którą stronę ta strzałka odbiega od środka, to jest inny aspekt. I tak, jeżeli leci w górę, są to marzenia. Marzenia i wysokie ego. Jeżeli w dół, to jest to skierowane na zmysły. To jest osoba, dla której jest ważne to, co się dzieje tu i teraz, dla której ważne jest takie posadowienie silne, no właśnie, albo na swojej zmysłowości, na tym, co czuje, na tym, co widzi, albo na materialnych sprawach. Jeżeli w prawo się kieruje, to jest przyszłość. W przyszłości widzi swój rozwój, w przyszłości jest też pierwiastek taki silny, męski. Natomiast w lewo to jest przeszłość, rodzina i pierwiastek żeński, czyli może być matka. Jeżeli rysujemy strzałki w odpowiednią stronę, to nastawiamy jakby naszą uwagę, percepcję na coś w tym kierunku, co nie pozwala myśleć o innych miejscach, o innych rzeczach. Jeżeli te strzałki są skośne, no to już sobie możecie wyobrazić, że są to aspekty takie podwójne. Wprawdzie zmysły i pieniądze, ale w stronę przyszłości, czyli ja już zaczynam coś planować. Strona marzeń, ale w przyszłość, czyli bujam w obłokach to, co będzie w przyszłości, ale nierealnie. Jeżeli w lewo rodzina, przeszłość i marzenia, to znaczy, że może wspominam, co było fajnego, co było miłego i buduję z tym swoje miłe teraz wspomnienia. Jeżeli natomiast jest to w dół i lewo, zmysły, pieniądze, ale rodzina bardzo ugruntowanie silnego, co da mi opoki, będę wtedy się dobrze czuł. Szanowni Państwo, jak widzicie, można wiele rysować, można wiele z tych rysunków odczytać. To jest pierwsza część mojego wystąpienia, ze względu na to, że Facebook ogranicza do 15 minut. No to ja te 15 minut na początek zająłem prawie że. Zapraszam na drugą część, natomiast taką końcową mowę Końcowa mowa moja będzie następująca. Starajcie się odczytywać, ale nie bierzcie tego jako wykładnik. Bawcie się takim odczytywaniem, możecie bawić się normalnie w rodzinie, rysować sobie różne rzeczy i próbować opowiedzieć, co to znaczy emocjonalnie tych rysunków jako podstawę do twierdzenia. Dokładnie tak jest, a nie inaczej. Pamiętajcie, że rysunki to tak jak ocena subiektywna wystąpienia słownego czy zagrania. Zapraszam na następny odcinek i życzę miłego czytania zygzaczków swoich i swoich bliskich. Dziękuję.